To by było, jakbyśmy zrobili sobie opening Plants vs. Zombie Garden Warfare 2 w 2024 albo 5. Słuchajcie, no, mi brakuje parę postaci. Więc zrobimy sobie opening, mam ponad 2 miliony monet. Myślę, że możemy sobie to poużywać. Otworzymy parę paczek, mamy cudowny pakiet wspaniałości, mamy pakiet nieskończoności, więc zacznijmy sobie od pierwszego tutaj. I co dostaniemy? No chyba nie było to nic takiego dobrego, tak szczerze. Myślę, że ja sobie tu print screena w ogóle zrobię tych paczuszek. Bierzemy, a otwórzmy pakiet nieskończoności. Dawać mi tu. O Jezu, to się nie opłaca, to jest mega drogie, słuchajcie. 200 tysięcy, a tak naprawdę to nic się za to nie dostaje. W ogóle ja mam jeszcze gwiazdki i te inne gwiazdki. Ciekawe, czy możemy... Sprawdźmy w ogóle, słuchajcie, jakiej postaci mi brakuje, bo to jest bardzo istotne. Z roślinek chyba mam wszystko, prawda? Musimy chyba zmienić drużynę i kozę mam całą. Jeżeli chodzi o tych, też wszystkie mam postacie. Oczywiście. Jeżeli chodzi o naukowców, też mam wszystkich. To słuchajcie, ja mam chyba wszystkie postacie w takim razie. Na to wygląda. Nie, tu mi brakuje tego gościa, tego kapitana jakiegoś. Skąd on jest, ten kapitan? I tego mózga. Ty, to co to są za postacie, słuchajcie, do odblokowania? Ciekawe, czegoś mi tutaj zdecydowanie brakuje, więc zostawcie lajka. Czas nostalgii. Dobra, może w tej paczce będzie. Uwaga. Okej, mamy bardzo rzadki przedmiot, ale to jeszcze nie było to, co byśmy chcieli, nie? Okej, tu coś dobrego poleci chyba. Dwa bardzo rzadkie przedmioty. Ty, czekajcie, bo tu gdzieś powinien być klaser taki, żebyśmy wiedzieli co i jak. Chyba tutaj, nie? Tutaj jest coś takiego. Okej. Myśmy tutaj nie mieli tego. Czy to jest kapitan Działko? Kapitan Skrzekacz, bardzo rzadki, chyba tego nie mamy. Albo legendarnego tego? I to jest jaki to jest? Kurde. Nie wiadomo skąd go wziąć. To jest ten z trybu nieskończoności? Tak samo tego. Gdzie jest ten chłop gwiazda? Ten, słuchajcie. Oho, to jest ten. Są dwa z trybu nieskończoności chyba. Prawda? Na to by wychodziło.
Tak szczerze to nie wiem. Dajcie znać, co to może oznaczać. Zmienimy sobie team, bo ja tam mam i tak do odblokowania parę postaci. Dostaniemy trochę srebrnych monet. Więc zaraz sobie zrobimy opening, tylko zmienimy drużyny. O Boże, kaktus, tfu. Hatfu na kaktusa. <laughs> Nie no, żartuję. Ale nie lubię kaktusów. Słuchajcie, grać nimi. Chociaż w jedynce mi się dobrze grało, ale w Garden... O, mamy trochę postaci, które możemy awansować. Więc awansujemy sobie i coś powinniśmy za to wyłapać. 20 tysięcy monet. Tu też mamy awans, jak widzicie. Wampiryczny słonecznik. No. I teraz mnie stać na opening, słuchajcie, to rozumiem. Gdzie jest to otwieranie? Tutaj. Czyli co? Z tego byśmy dostali, tak? Tak, zawieraczem związane z trybem niestrzałowe lub nieskończone. Przedmioty daje szansę na zdobycie naklejki imprezowego. Aha, to imprezowy, to nie. Więc tutaj jest legendarny przedmiot, nie? Okej, czyżby? Znowu tylko bardzo rzadki. Więc no nic, no bierzemy sobie te najlepsze naklejki. Być może z tego coś dostaniemy, słuchajcie. No same bardzo rzadkie. Bardzo rzadkie same. To tak średnio bym powiedział. No nic, no. Mam nadzieję, że dostaniemy lepiej. No zaraz, to było chyba najsłabszy z tych wszystkich tych kart, nie? Dobra. Pół, postać, dawaj mi tu. No, przynajmniej będę miał parę wieżyczek, tak, do użycia. Z tego co widzę. O, o! Dobry dźwięk. Aha, dostaliśmy ponowna próba. Przedmiot do użycia. Ej, no kurde, bierzemy sobie pakiet sługusów może. Próba ponowna, działko. No okej, ten pakiet sługusów się przyda, bo będziemy mogli montować sobie, nie? No. Kurde, grzyb zagłady i maziowy grzyb. Dobra, weźmy jeszcze jednego. Karate zombie, okej, to jest dobra, bardzo rzadkie. To jest bardzo dobra karta. Dobra, pakiet wspaniałości. No dajcie mi jakąś legendę, panowie i panie. No chwasta dostałem. To jest podsumowanie, słuchajcie, mojego openingu. Chwast. No niestety, ten opening 2024 szału nie robi, powiem wam szczerze.
Diamentowe, potworne korzenie, no. Panie, panie, give me something better, nie? Dawać... O, patrzcie, jakiś... Ale czemu mi robi ta gra taki dźwięk? Dlatego, słuchajcie, że to doktor Zdrówko dostałem razy 5? No panie, to tak słabo. Chciałbym dostać, słuchajcie, żeby mieć wszystkie postacie odblokowane, ale chyba nie będzie mi to dane niestety. O! Potworne korzenie z klejnotami. Bardzo... Dostaję tylko bardzo rzadkie wyposażenie, tak szczerze. Ty, żeby w ogóle te wszystkie paczki... Patrzcie, ja mam najczęściej rozgrywane, najwięcej pokonanych, najdłuższa seria, najwięcej asyst. No to... Patrzcie, moje statystyki. Kolekcja. I dość dużo mam kolekcję, nie? Jeżeli chodzi o te postacie, to mam większość odblokowaną, nie? No ale cóż, no to wyglądy jeszcze zostają, nie? A gdzie te kolekcje? O, tutaj, słuchajcie, są kolekcje, nie? Kolekcja roślin, 2400. O, tutaj są, widzicie? Te dodatki. Fajnie to jest i właśnie dlatego się chciało grać Plants vs. Zombie Garden Warfare 2, bo były te paczki, openingi, mogliśmy sobie zbierać różne rzeczy, otwierać. Różnego rodzaju wyglądy. Okej, dwie bardzo rzadkie. No, opening się nie powiódł. Chyba że złe paczki otwierałem. Jak tak, to mi dajcie znać. Natomiast mam nadzieję, że się uda nam tutaj coś jeszcze pozyskać, bo niewątpliwie byłoby fajnie. No, do zobaczenia.